Hej, czołem, witam Was ponownie w plenerze i oczywiście zachęcam do treningów w plenerze, do zażywania świeżego powietrza. Zawsze się później lepiej człowiek czuje, lepiej funkcjonuje i lepiej działa. A dzisiaj zrobimy sobie temat, odpowiemy na pytanie, jak można się skutecznie rozciągać przy pomocy tak prostych, przy pomocy tak prostych narzędzi jak lina, jak można to zrobić w plenerze i sobie skutecznie przygotować się do e, jakichś tam kopnięć, czy middle kicków, czy high kicków. E, także lecimy, nie przedłużamy. Słuchajcie, zwykła lina kupiona gdzieś tam w, w markecie budowlanym. Wystarczy, że przewiesicie sobie przez gałąź i już można sobie e, się rozciągać. Jak to robimy? Już zademonstruję. Obniżamy z jednej strony jeden koniec liny. Wkładamy sobie nogę i, i ciągniemy. I ciągniemy. I słuchajcie, na początek wiadomo, bez przesadyzmu, na mniejsze wysokości. Oczywiście przypominam, że przed każdym treningiem rozciągania należy się rozgrzać, żeby te ścięgna były już przygotowane na, na, to, na to rozciągnięcie, żeby nie było kontuzji, żeby gdzieś tam coś się przez przypadek nie zerwało i wtedy dopiero przystępujemy do rozciągania. Już pokazywałem jeden trening z rozciągania, także dam link w opisie, a dzisiaj taka ciekawostka, co można właśnie zrobić z liną, jak można tutaj sobie podziałać w, w takich warunkach, a nie innych, czyli praktycznie w każdych. I słuchajcie, ciągniemy sobie tą nogę do góry, ile kto może i próbujemy wytrzymać. Tutaj o, pobujać się nawet. Tutaj nie ma problemu, ręka, ręka trzyma, a my sobie wchodzimy, bujamy się w przód, praktycznie jak do szpagatu. Kto chce wyżej, może wyżej, tak? I też tutaj staramy się wytrzymać. Na co zwrócić uwagę, na to, żeby noga była prosta w kolanie. Druga może być delikatnie ugięta, ale też warto zwrócić uwagę na to, żeby była prosta w kolanie, w kolanie. I wypychamy tutaj biodra w przód sobie, bioderko elegancko. Nie pochylamy się do przodu, tylko tutaj jak najbardziej kręgosłup prosty i sobie ćwiczymy. I drugi element tego ćwiczenia, warto sobie tą nogę trochę obniżyć, ile kto może, i poprzechodzić z jednej pozycji w drugą, czyli z pozycji frontalnej, jak do, jak do kopnięcia o tutaj frontalnego, do pozycji jak do middle kicka, czyli do kopnięcia okrężnego. I tu sobie o, pracujemy bioderkami, Takie ćwiczenie też można wykonywać w parach, ale jak widzicie, nie musimy mieć partnera, żeby, żeby tutaj sobie takie ćwiczenie skutecznie wykonać. I o, pracujemy bioderkami po to tylko, żeby, żeby wyrobić sobie ten luz w biodrach. Jeżeli ktoś komuś ciężko na tej wysokości, sami sobie regulujemy pozycję niżej, wyżej. O, przechodzimy w bok i tu, i, i do przodu, i w bok, i do przodu, i w bok, i też mamy nogę w bok. Też możemy sobie ją wyżej dać, jak do high kicka. I tutaj trzymamy. Jak ścięgna się przyzwyczają, można spróbować, można spróbować jeszcze wyżej dać. I taki fajny patencik na rozciąganie z liną. Tylko uwaga, jak tutaj mieliście nogę wysoko, powoli sobie popuszczać. Powoli sobie popuszczać przy zjeżdżaniu tej nogi, żeby, żeby ten, to ścięgno się przyzwyczaiło, żeby wróciło do, do tej pozycji wyjściowej. I na koniec oczywiście zmiana nogi. Druga noga sobie wchodzi i na drugą nogę to samo. Także myślę, że warto iść do y, mrówki czy jakiejś innej tam, jakiegoś innego zwierzątka, obi czy coś tam innego, kupić kawałek liny, niedrogi sprzęt, a można fajnie sobie poćwiczyć, też inne, inne ćwiczenia wykonać sobie z liną, ale to już temat na inny film. Jeżeli się podobało, daj łapę w górę, skomentuj, jakie są Twoje pomysły na rozciąganie, co Ty robisz, żeby sobie rozciągnąć te ścięgna, żeby wyżej kopać, i subskrybuj, będziesz na bieżąco z pozostałymi materiałami, materiałami. A na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.